Dobrze wiesz, że to było niesprawiedliwe, nie, przyjacielu? Za każdą złą myśl wbijaną błędnie dostawałeś od losu jedną i drugą szansę, podczas gdy ja nawet nie zdążyłam stanąć przy właściwym bankomacie, ale w ostatnim z wielu przepięć wróciło do mnie dobro, kiedy aktywowałeś zbawczą blokadę. Możesz dekodować kolejne spokojnie, wystarczy, że już wiem, kogo się, kogo się pozbyć. Tak, wystarczyło dać, ile tylko chciałam, byle zostawał rozsądek i przestać dawać, aby tylko chcącego brać. Rozpoznać, jakie to proste, nie trzeba po kątce, nie muszę pokątne. Mm, Skończ już z tymi testami, przecież już sam nie wiesz, od ilu i w kiedy nic bardziej nie brudzi sumienia niż plucie krwią pod wiatr. Co twoje najbliżej odłożone rośnie bezmożliwie, gdy pierwszą i ostatnią liczbę los wyznacza sam przed zera. He, na krzywo nie trzeba się trudzić, czy w tym jednak leży sens, by dbać jedynie o ilość, żyjąc pośród liczących się ludzi? Możesz dekodować kolejne spokojnie, wystarczy, że już wiem, kogo się, kogo się pozbyć. Tak, wystarczyło dać, ile tylko chciałam, byle zostawał rozsądek i przestać dawać, aby tylko chcącego brać. Rozpoznać, jakie to proste, nie trzeba pokątne, nie muszę pokątnie. A, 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 a. Ja wiem, nie muszę przepłacać, będąc u źródła samobogactwa, samobogactwa. A ty już nawet nie liczysz tożsamych zer, że masz na koncie, a musisz ukrywać. Pokątnie. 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 Pokątnie.